Cześć i czołem, tu wakacje ze Stegny. Słuchajcie, mam dla was nieciekawą nowinę. Odnośnie mostu w Rybinie, przejazdowego między Stegną a Nowym Dworem Gdańskim. Niestety, ale most będzie zamknięty do 3 września. Dopiero 3 września jest planowane otwarcie. Kurwa mać. Po prostu kurwa witki opadają. Czwarty sezon pod rząd, bo wcześniej były utrudnienia pracy, utrudnienia względem kurwa prac na Mierzei odnośnie drogi wojewódzkiej 502. Teraz robią odcinek na 506, czyli między Nowym Dworem a Stegną. Odcinek to jest Rybina, Nowy Dwór i odcinek no, Stegna Rybina. No co tu można powiedzieć? No kurwa, powiedzieć można tak, że ktoś musiał zapłacić za to, żeby kurwa znów kolejny rok kurwa były utrudnienia na Mierzei. Widocznie może nie ma ludzi albo na Mazurach, albo w górach. No cóż. Kurwa, po prostu witki opadają ludzie. Kurwa, co za zjebany kraj zjebanych ludzi. Kurwa mać. Ja mam nadzieję, że po tych wyborach prezydenckich się coś kurwa zmieni. Bo to jest kurwa porażka. Popierdolona porażka. No nic, życzę wam miłego i spokojnego dnia. I z farcikiem mordy. I zdrówka wam życzę, bo to jest najważniejsze, nie?